W tym odcinku zaczęliśmy się ślizgać.
Whoa, real slick. I just started to go sideways there.
Burza śnieżna ściga konwój Ryana.
Oh, she's spinning going around this curve.
Koła się ślizgają. Brenda zmaga się z piorunami na południe od Chicago.
If I gotta slow it down, I slow it down, but I'm not stopping.
Zwolnię, ale nie zatrzymam się.
Damn!
A Joe wjeżdża na najniebezpieczniejszą przełęcz w Kalifornii.
If there's an accident, you're not gonna see it.
Jeśli doszło do wypadku, nie zobaczysz go. Niezależnie od pory dnia, amerykańscy kierowcy ruszają w drogę z cennymi ładunkami. Bez względu na pogodę.
I feel scared than I don't know what.
Prędkość jest najważniejsza. Im dłuższa trasa, tym większy zarobek.
Where the dough flows.
Ale który kierowca zarobi najwięcej? Życie za kółkiem, do dechy. Kierowcy w Ameryce Północnej zmagają się ze zmienną pogodą, gęstym ruchem i napiętymi terminami, żeby zapewnić sobie stały dopływ gotówki. Każda przeszkoda może odbić się na ich pensji. Żeby zarobić najwięcej, Joe zgodził się przewieźć ładunek luksusowych jacuzzi z Monterey do oddalonego o tysiąc siedemset kilometrów Coeur d'Alene. Zarobi dwa tysiące pięćdziesiąt dolarów, jeśli dostarczy towar do jutra wieczór.
I'd like to get well into uh, Nevada, maybe a little further.
Potem pojadę do Nevady. Na tak długiej trasie nie ma miejsca na opóźnienia, ale Joe ma pecha. Gdy wjeżdża do Doliny Sacramento, kalifornijska zima pokazuje pazury.
Visibility looks like it's dropping.
Widoczność spada. Joe wjeżdża w mgłę. Zimą mroźne masy powietrza z gór Sierra Nevada przemieszczają się nad Dolinę Kalifornijską, gdzie mieszają się z parą wodną, tworząc mgłę.
I have a feeling it's gonna get denser and even harder to see.
Widoczność będzie się pogarszała. Gęsta mgła znacząco spowalnia Joe. Może się okazać, że nie dojedzie do celu na czas, ale w takich warunkach nie może ryzykować.
Only an idiot would be driving full speed.
Tylko głupiec jechałby z pełną prędkością.
You know, I'm down to maybe forty miles an hour because I just don't wanna run right into somebody.
Zwolniłem do sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, bo gdyby coś pojawiło się na drodze, nie zobaczyłbym tego.
If there's an accident, you're not gonna see it.
Wypadki spowodowane przez mgłę to w Kalifornii najczęstsza przyczyna kolizji wywołanych przez warunki pogodowe.
They had one down in Texas, a hundred forty-five people, chain reaction crash on both sides of the freeway.
W Teksasie doszło do karambolu na autostradzie, w którym ucierpiało sto czterdzieści pięć osób.
The only defense you have is to just slow way down.
Można temu zapobiec, redukując prędkość.
Na południe od Chicago doświadczona trakerka Brenda rusza z ładunkiem kartonowych pudełek na prezenty świąteczne.
The thing that's getting me right now is that it's really, really windy.
Czuję, że wieje silny wiatr. Lekka naczepa może się wywrócić.
twenty thousand pounds, that's nothing for the wind.
Dziewięć ton to nic dla wiatru. Choć wyjechała z wietrznego miasta, silne podmuchy wciąż nie dają jej spokoju.
You wonder if you'll be able to keep it on the road sometime when it's windy.
Człowiek zastanawia się, czy uda mu się pozostać na drodze.
Oh, Lord, please keep me safe out here.
Boże, miej mnie w opiece. Jeśli Brenda chce zarobić, musi przejechać tysiąc pięćset kilometrów przez samo serce Ameryki do Nowego Orleanu. Ma na to tylko dwadzieścia pięć godzin. Po trudnym starciu z huraganem Sandy boję się.
Ooh, talking about somebody scared, okay?
Brenda myśli o celu swojej podróży.
They got hit with Katrina, and it was a major hurricane.
Zaatakowała ich Katrina, to był potężny huragan.
Just totally wiped out New Orleans.
Zmiótł Nowy Orlean z powierzchni ziemi.
And so I'm curious to see what it looks like now after all those years and all that damage it did.
Jestem ciekawa, jak miasto wygląda po upływie kilku lat od tej katastrofy. Ale zanim Brenda zobaczy skutki burzy z przeszłości, czeka ją spotkanie z inną ulewą.
Real funky looking, like you're gonna just open up and let it all out.
Robi się groźnie, jakby zaraz miało się zacząć. W prowincji Alberta dwudziestodziewięcioletni Ryan również zmaga się z czasem i pogodą.
Winter weather in Alberta is fierce, it's unpredictable, and if you let your guard down, it'll kick you in the ass.
Pogoda tutaj jest nieprzewidywalna i jeśli nie uważasz, może ci dokopać. Ryan jedzie do Red Deer po ładunek jedenastu i pół tony narzędzi. Stamtąd pojedzie z konwojem siedemset kilometrów na północ do Dawson Creek, gdzie zaczyna się Alaska Highway. Ale jeszcze przed dojazdem do Red Deer pogarsza się pogoda.
All of a sudden it starts to rain.
Zaczął padać deszcz, który od razu zamarza.
It's cold enough out, it's freezing rain. Keep trucking along and see what Alberta weather throws at us.
Zobaczę, czym jeszcze zaskoczy nas matka natura.
Can't predict it.
Jeśli konwój nie dotrze do celu przed północą, Ryan otrzyma karę finansową i straci możliwość udziału w kolejnym transporcie.
Limited visibility out here, snowing hard and oh, she's slippery.
Widoczność jest niska i pada śnieg. Ślizgamy się.
Just spun out as I turned the corner.
Zarzuciło nami na zakręcie.
Hopefully make her up the other side without getting, oh, she's spinning going around this curve.
Koła znowu buksują.
She's a little icy.
W Illinois układ niskiego ciśnienia wywołuje ulewne deszcze, które sprawiają, że tempo jazdy Brendy spada.
If I gotta slow it down, I slow it down, but I'm not stopping.
Mogę zwolnić, ale nie zamierzam się zatrzymać. Mam ładunek do dostarczenia.
I gotta keep it moving 'cause I got a load to deliver.
Pierwszych dziesięć minut deszczu jest najgorsze.
First ten minutes of rain is the worst time to drive.
Pierwsze krople deszczu unoszą olej zalegający na asfalcie. Zanim zanieczyszczenia zostaną zmyte, tworzą śliską warstwę na jezdni.
I think I'm more scared then.
Wtedy najbardziej się boję.
You hit those brakes just a little bit too hard, and that's it.
Jedno za mocne wciśnięcie pedału hamulca i koniec.
That's all she wrote. Crash and boom or jackknife or eh.
Uderzasz w kogoś albo lądujesz w rowie.
Damn! Gripping onto the steering wheel, but I gotta get this load.
Kurczowo trzymam się kierownicy, ale muszę jechać dalej. Ulewa nie słabnie, ale sztywny termin dostawy zmusza Brendę do dalszej jazdy. Z powodu spowalniającej go mgły Joe zaliczył dwie godziny opóźnienia. Na tej drodze nie ma możliwości nadrobienia straty.
It's starting to rain as I just start climbing the hill here.
Zaczyna padać, a my wjeżdżamy w góry.
In the next hour and a half, I'll be up at over seven thousand feet.
Za półtorej godziny będziemy na dwóch kilometrach ponad poziomem morza. Joe wjeżdża na Donners Pass, przełęcz, która od zawsze łączyła Kalifornię ze wschodem stanu. Ta zdradliwa szosa wznosi się o dwa kilometry na odcinku stu piętnastu kilometrów. To rekordowo stromy podjazd, który co roku pochłania wiele ludzkich istnień.
When you climb that high, the temperature drops, so a little bit of rain can turn into snow.
Temperatura spada i deszcz może się zmienić w śnieg.
It's a little early throwing chains on the tire, but at that elevation, anything can happen.
Jeszcze za wcześnie na zakładanie łańcuchów, ale na tej wysokości wszystko się może zdarzyć.
Temperature's dropping, little bits of like slush hitting the windshield.
Temperatura spada. Woda na szybie zaczyna zamarzać.
We're only two miles from Donner Summit.
Jesteśmy trzy kilometry od wierzchołka przełęczy.
We're really getting into it now.
Na północ od granicy marznący deszcz zmienił się w śnieg, podczas gdy konwój szykuje się do wyjazdu.
It's gonna be nine hundred fifty miles of winter, white, snow, swamp, slush, and
Czeka nas półtora tysiąca kilometrów śniegu, brei i błota. Ze względu na brak zleceń bliżej domu, Ryan musi jechać w konwoju wiozącym narzędzia przez północną część prowincji Alberta. Trasa wiedzie przez środek śnieżnej nawałnicy.
it's about teamwork out here.
Tutaj trzeba grać zespołowo. Dostaliśmy ostrzeżenie o opadach śniegu. Musimy uważać.
Where's the snowfall warning for?
Gdzie ma padać śnieg?
Everywhere?
Wszędzie? Tak. Chwilę później konwój wjeżdża wprost w nawałnicę.
White out. As soon as the truck passes, you lose everything in front of you.
Gdy mija cię inna ciężarówka, świat przed tobą znika.
Everybody's gonna be putting along here like a dope until we get to Grande Prairie.
Musimy dojechać w jednym kawałku aż do Grand Prairie. Trzeba uważać.
Whoa, real slick. I just started to go sideways there.
Prawie wpadliśmy w poślizg. Konwój Ryana jedzie na północ z transportem narzędzi do Kolumbii Brytyjskiej.
Look at this guy.
Spójrzcie na niego. Utknął czy jak?
Stuck or what's he doing?
Żeby zdążyć na czas, konwój musi podróżować bez niespodzianek. Ale Ryan nie może się oprzeć. Zaręczył się ze swoją dziewczyną Danielle. Należą mu się gratulacje. Oświadczył się Danny. Dobra robota.
Thank you, boys. Thank you.
Dzięki, chłopaki.
Drive along and I pull over <laughs> and then I drop down to one knee on the side of the highway too there.
Zatrzymałem się na poboczu i powiedziałem, kocham jazdę tak mocno jak ciebie.
I said, I love the highway like I love you.
Wyjdziesz za mnie?
Will you Me.
Jazda zawsze na pierwszym miejscu. Ale szosa nie jest w nastroju na romantyczne historyjki.
Oh, now I got a snowplow in the outer lane here.
Na lewym pasie jedzie pług śnieżny.
We're gonna have to slow down.
Będziemy musieli zwolnić. Pogarszające się warunki drogowe spowalniają ruch i konwój ma wiele godzin opóźnienia. Prawie trzy tysiące dwieście kilometrów na wschód Brenda przebiła się przez ulewę. I choć pogoda się poprawia, jej nastrój nie.
Rain is nothing to play with.
Na deszczu trzeba jechać ostrożnie. Ale ciężarówka ścigająca się z Brendą robi coś dokładnie odwrotnego.
Why in the hell you gonna let me catch your chicken and then speed up when I hop out in the hammer lane?
Dlaczego blokujesz mi drogę, a potem przyspieszasz? Ty tchórzu.
You a little chicken. When a female passes a male trucker, their testosterone kicks in.
Gdy kobieta wyprzedza mężczyznę, ich poziom testosteronu skacze i nie chcą mnie przepuścić.
And then they be like, I can't let that woman outdo me. And then they'll speed up on me.
Bycie trakerką i lesbijką to nic wielkiego.
Being in the trucking world, being a lesbian, you know, it's, it's not really, it's not a big thing.
Tylko mężczyźni mają z tym problem.
It's a bigger thing for the men.
Znowu ten dupek.
There's that again.
Nie chcę cię dziś więcej widzieć.
I do not want to see a red truck again today.
Joe pokonał dwukilometrowe wzniesienie i dojechał na szczyt przełęczy, ale zjazd z niej jest jeszcze bardziej niebezpieczny. Co gorsze, warunki jazdy są fatalne.
This side has been snowy and slippery all day long.
Po tej stronie cały dzień pada deszcz ze śniegiem.
All the trucks are throwing slush muck.
Oby nikt nie zrobił nic głupiego.
You just hope nobody does something stupid.
Na Donner Pass do kolizji dochodzi dwukrotnie częściej niż gdziekolwiek indziej w Kalifornii.
You went into a panic stop, you'd slide.
Gwałtowne hamowanie oznacza poślizg. W Mississippi nieprzerwana jazda w deszczu opłaciła się. Brenda ma dobry czas i w nagrodę zamierza zrobić nieplanowany postój.
I'm passing right through my mother's uh, hometown, and I can't just pass her exit and not stop off to see her.
Przejeżdżam przez rodzime miasto mojej mamy. Nie mogę minąć zjazdu i się z nią nie zobaczyć.
Hello, Mother dear.
Cześć, mamo.
Hi. Hey, Mama.
The only time I worry about Brenda is when it's really raining or snowing real bad, ice on the road.
Martwię się o nią tylko, kiedy leje albo pada śnieg. Wtedy się za nią modlę.
Then I do a lot of praying, a lot.
Często.
Trucker curse, you can't stay long.
Muszę ruszać w drogę.
It can be rough.
To niełatwe. Joe przejechał dziewięćset sześćdziesiąt kilometrów i nadrobił stracony czas. Chce dzisiaj pokonać jak najwięcej kilometrów, nim zatrzyma się na postój, ale będzie musiał zmienić plany.
Ah, crap. Trying to make some miles tonight, and I just passed the sign warning of a rock slide up ahead.
Znak informuje, że przed nami doszło do osunięcia się ziemi. Padający deszcz przyspiesza erozję skał i zmniejsza tarcie między nimi, doprowadzając do osunięć.
Really in no mood to just go up there and wind up parked on the highway night.
Nie mam ochoty pojechać tam i utknąć na autostradzie na całą noc. Lepiej odpuścić.
Smartest thing I can do.
W drodze do Dawson Creek Ryan i jego konwój mają kolejne zmartwienie. Łosie.
When you're driving up here, you can't let your guard down in the nighttime.
W nocy nie można zmniejszać czujności.
All them moose crossing the highway, it's a pretty scary thing to see.
Łoś na autostradzie potrafi napędzić strachu i narobić szkód.
Do some damage.
Miesiąc temu widziałem pick-upa z rozbitym przodem. Ta część autostrady numer czterdzieści trzy nazywana jest drogą łosi. Ważące ponad pół tony zwierzęta na szosę zwabiają światła reflektorów, a rezultaty potrafią być tragiczne. Pomimo zagrożenia ze strony łosi, konwój robi postępy, ale dowódca niespodziewanie się zatrzymuje. Ryan, stanąłem na poboczu.
We're all pulling over on the side of the road here.
Zatrzymujemy się. Każdy z naszych kierowców boryka się z opóźnieniami. Konwój Ryana został spowolniony przez opady śniegu, a teraz zepsuła się jedna z ciężarówek. Brenda zmaga się z wiatrem, deszczem i innymi kierowcami w drodze do Nowego Orleanu. Trasa Joe usłana jest przeszkodami, mgłą, stromymi zjazdami i osuwiskami. Przed kierowcami ostatni etap podróży i najtrudniejsze wyzwania. To one rozstrzygną, kto z nich zarobi najwięcej pieniędzy. Na północy konwój Ryana zatrzymuje się na poboczu autostrady zwanej Drogą Łosi. Ale to nie łoś zatrzymał ciężarówki.
We're going down the road, all of a sudden there's calling C B.
Na C B Radio zgłosił się Russell, któremu nawalił przewód od chłodnicy.
Russell's got steam coming up. He blew a cooling line. Nobody leaves nobody behind when you're convoy, especially in winter.
Nie zostawiamy nikogo w tyle, szczególnie zimą. Każdy z nas wiezie ze sobą zapas części.
One thing you do, you pack a bunch of spare parts when you're out here as much as you can.
Po zalaniu odpowiedniej ilości płynu chłodzącego konwój może ruszać. Ale awaria sto trzydzieści kilometrów od celu dołożyła im godzinę spóźnienia. Ryan musi jechać bezbłędnie, jeśli chce dotrzeć na czas i uniknąć kary finansowej.
No more interruptions.
Koniec przygód.
We gotta get going.
Musimy jechać. Transport Joe jest narażony na spóźnienie. Wczorajsze osuwisko ziemi zablokowało autostradę przecinającą Idaho. Dzisiaj Joe musi nadrobić dwie godziny, żeby uniknąć kary finansowej.
This is a pretty good little rock slide.
Całkiem duże to osuwisko.
A rock slide like this is caused when water softens up dirt to the point where the weight of the rock is enough to pull it off and, and separate the stiction from the mud.
Do takich zdarzeń dochodzi, gdy warstwa nasiąkniętej deszczem ziemi odrywa się od podłoża. Zdarza się też, że w mroźną noc woda rozsadza skały, które następnie spadają na drogę.
Or they'll have a freezing night and the water goes in there, freezes, and actually forces the rock to split off of the rest of the rock face.
Taki głaz może zabić.
That would have easily killed somebody if it hit them.
Konwój Ryana jest sto trzydzieści kilometrów od Dawson Creek, ale opady śniegu spowalniają ciężarówki i uniemożliwiają nadrobienie straconego czasu.
It started to snow pretty hard. Russell said he's got no tracks on the front door, so he's breaking trail.
Zaczęło mocno śnieżyć. Russell mówi, że nie widzi śladów kół, więc przeciera szlak.
Hey, Grant, am I getting close to you?
Grant, jestem blisko ciebie?
Can't see through all the dust here.
Nic nie widzę.
Give me a flash or something.
Błyśnij światłami. Jestem tutaj.
We've only got about another hour of a four lane, then we're on two lane, and that's when it gets a little tougher to see.
Za godzinę wjedziemy na jednopasmówkę i będzie jeszcze gorzej. Z autostrady zjeżdżają o północy. Ryan jest spóźniony, za co grozi mu kara i utrata renomy w Dawson Creek.
Look at all the snow coming down.
Patrzcie na ten śnieg.
Real can't see anything here.
Trudno cokolwiek dostrzec. Po minięciu osuwiska Joe postanawia sprawdzić, co słychać u Brendy.
Well, hey, Joe, what you know?
Cześć, Joe, jak żyjesz?
I know how to make dough.
Zarabiam kasę.
That's what I know.
What? I'm a super trucker. I deliver, and I deliver on time.
To ja jestem supertrackerką.
<sighs> I'm getting ready to crank my truck up.
Szykuję się do startu.
I'll have to catch you on the next go around, okay?
Zdzwonimy się później.
You gotta go to make the dough, right?
Ruszasz po kasę?
Don't you know?
Wiesz, jak to jest.
Yes.
To prawda.
I do know. I do know.
This competition is mine.
Wygram te zawody, oni nie mają szans.
I'm taking those phones down. New Orleans, here we come.
Nowy Orleanie, nadjeżdżam. Brenda dotarła na obrzeża Orleanu i jest pewna, że dostarczy towar na czas.
I'm so happy.
Cieszę się.
Woohoo! Loving it, loving it.
Uwielbiam to. Ale przed nią najtrudniejszy fragment dnia.
Driving over here is a very big challenge because I've never been here before.
To wyzwanie, bo nigdy tu nie byłam. Osiem lat po przejściu huraganu Katrina w niektórych częściach miasta wciąż widać jego tragiczne skutki. Brenda właśnie je ogląda.
It's looking a little rough, like nobody's tried to repair those yet.
Wszystko jest zaniedbane. Nikt się tym nie zajmuje. Jazdę utrudniają nie tylko pozostałości po huraganie.
Damn, oh hell.
Wiele wąskich i krętych uliczek Nowego Orleanu powstało przed epoką motoryzacji. Skręć w lewo w Claiborne Avenue.
Okay, that's Claiborne. Can't go left.
To jest Claiborne.
Go left here.
Muszę wjechać szeroko.
Gotta swing wide. Mm.
Na drodze Brendy stają nisko zawieszone kable elektryczne.
I don't know if I'm gonna make this electrical line.
Nie wiem, czy się zmieszczę. Do celu zostało pięć kilometrów, ale Brenda musi uporać się z przewodami, jeśli chce wygrać z Ryanem i Joe. To kwestia centymetrów. Ale Brenda mija zagrożenie i wyjeżdża na ostatnią prostą.
Ah, this was a roundabout way to go, 'cause look at that.
Pojechaliśmy naokoło, bo nasz cel jest tutaj.
There it is right there. Girl, you know I love you, but <laughs> you just messed me up.
Dziewczyno, potrafisz napędzić mi stresu.
Joe próbuje dowieść ładunek jacuzzi do Coeur d'Alene przed zamknięciem biura klienta. Przez ostatnie dwa dni spowalniała go pogoda, która nadal nie odpuszcza.
Seems that I've driven right into a white Christmas.
Tutaj chyba jest już gwiazdka. Droga jest śliska i Joe znowu musi zwolnić.
This could get a lot worse.
Może być jeszcze gorzej.
I've got snow chains if I need them.
Na wszelki wypadek zabrałem ze sobą łańcuchy śnieżne, ale wolałbym ich nie używać.
I don't want to have to stop and screw with them. I generally avoid these parts because nobody pays me to deal with the weather.
Zwykle unikam tych rejonów, bo tutejsza pogoda jest zbyt uciążliwa. Mając do przejechania jeszcze sto kilometrów, Joe wie, że nie zdąży dojechać do celu przed siedemnastą. W tej sytuacji nie pozostaje mu nic innego, jak zmierzyć się z konsekwencjami.
It seems that they are ready for us.
Czekają na nas.
They're as anxious to get it as I am to get rid of it.
Ja też chętnie pozbędę się tego towaru. Po odjęciu kary za spóźnienie Joe zarabia tysiąc czterysta pięćdziesiąt dolarów. To niewielki zarobek przy tak trudnej trasie.
Still in one piece.
Jestem w jednym kawałku.
That's all that matters.
To najważniejsze. Konwój Ryana przebija się przez śnieg i dociera do Dawson Creek z czterdziestopięciominutowym opóźnieniem. Nie dostaną kary, ale Ryan jest wykończony.
The last leg of the trip, not being able to see at all was a little draining on a guy.
Jazda przy zerowej widoczności daje w kość. Za ciężką pracę Ryan zgarnia tysiąc czterysta siedemdziesiąt siedem dolarów.
Pretty cold out here, but can't feel the effects of the cold when you're in here running the pallet jack.
Przy pracy nie czuje się mrozu. Pomimo kluczenia po mieście, Brenda dostarczyła swój ładunek na czas.
Boy, oh boy.
Wykonałam kilka ciasnych zwrotów, ale jestem.
Oh, so many tight turns here, but I'm here.
Dzięki zarobieniu tysiąca siedmiuset osiemdziesięciu trzech dolarów Brenda ma co świętować. Pokonała chłopaków i zgarnęła największą wypłatę. W nagrodę jej ciężarówkę czeka mycie. Mogę umyć ciągnik?
Oh, mm-mm-mm. Damn. I am in New Orleans, okay?
Jestem w Nowym Orleanie.
And I'm getting my truck washed, and baby, oh, if you could only see this.
Dziewczyna właśnie pucuje moją ciężarówkę. Szkoda, że tego nie widzicie.
Oh, <laughs> look at that.
No proszę.
Oh, eat your heart out, okay?
Możecie mi zazdrościć.
This is the end of my rough week.
To koniec trudnego tygodnia, ale wiecie co?
I had a rough week, but you know what?
Mogę zacząć ostro imprezować.
Now I can party hardy. You hear what I'm saying?
Dlaczego? Bo jestem w Nowym Orleanie.
Because what? I'm in New Orleans. Yeah, baby. I'm in New Orleans.
O tak. Bawimy się.
Yeah. Party down. Yeah. <laughs> Bump, bump. Yeah, bump. <laughs> That's it. That's it. <laughs>
Wersja polska na zlecenie Discovery, Start International Polska.
Już za chwilę na Discovery Turbo Extra uliczne wyścigi.
Tekst Karol Ruciński.
Zapraszamy do Oklahoma City, gdzie zapach benzyny miesza się z naprawdę wielkimi emocjami.
Czytał Andrzej Gajda.
Nie można przegapić.